Koniec porównywania się z innymi. Ciężka sprawa, ale po prostu jak panie zidentyfikują u siebie, że właśnie się tutaj zaczynam porównywać, że o, ta koleżanka ma lepiej, przestać to robić, albo wiedzieć, że to panie robią i najprawdopodobniej to nas będzie stresowało. Wiadomości już były, zmniejszenie presji poprzez działanie według swoich wartości. To jest związane również z systemem pełnego zaangażowania, moim kursem online, gdzie jedną z modułów jest właśnie poznanie swoich wartości, czyli co nas naprawdę interesuje, na czym nam naprawdę zależy i opieranie swojego życia i działań właśnie o to, a nie o to, co nas nie interesuje albo co jest, nie wiem, ktoś inny nam powiedział, żebyśmy robili. Jak będziemy robić to, co my chcemy robić, będziemy się o wiele mniej stresowali. Choćby tym, że jeżeli ktoś będzie nam dawał jakieś, czyli dawał, prosił nas o coś, my będziemy to brali jako przez filtr na zasadzie, że to jest to, co chcę robić, czy to, co powinienem robić. I mówienie, że wiesz co, poszukaj gdzieś indziej pomocy, bo ja akurat nie mam czasu na takie coś, nie jest to związane z tym, co ja chcę robić w życiu. Oczywiście jakieś tam, nie mówię, żeby nie pomagać, ale żeby filtrować takie coś przez takie właśnie coś, że to, co my chcemy robić. I zwyczajnie powiedzieć, żeby poszedł do kogoś innego, może powiedzieć, kto by się mógł tym zająć, a my się zajmujemy swoimi rzeczami. Jeśli więcej ludzi by się zajmowało swoimi rzeczami, byłoby o wiele mniej stresu, tak naprawdę. Bo każdy by robił to, co jego kręci, byłoby mniej smutnych ludzi wkoło, mniej interesujących się innymi ludźmi i no, wszyscy byśmy byli bardziej radośni. I każdy by wiedział przede wszystkim, co chce robić. Czyli jeżeli się wie, co się chce robić, od razu sobie ograniczamy trochę nasz wybór, ale koncentrujemy się na tym, co dla nas najważniejsze. I to nam sprawia radość. I jak wiadomo, im więcej radości, tym mniej stresu. Dzięki temu również mamy decyzje podejmowane bardziej trafne w związku z tym, co chcemy robić. Jeżeli znamy te swoje wartości, wiemy, że na przykład, nie wiem, no, lubimy czytać książki bardzo i to chcemy robić, na przykład, nie wiem, no panie mogą to robić no, w większym jakimś tam stopniu niż człowiek, który, nie wiem, ma jakąś wielką megakorporację, to po prostu zwyczajnie to robić. My podejmujemy to, że nie idziemy z koleżanką, której nie lubimy, na kawę, tylko idziemy czytać książki. Idziemy tutaj do biblioteki, sobie czytamy książkę, czujemy się o wiele lepiej, a koleżanka niech idzie z kimś innym, z kim być może się lepiej by czuła również na tej zasadzie.
I pamiętanie, że nie jest się zielonym dolarem i nie trzeba się wszystkim podobać. To jest związane z tym też porównywaniem się, opiniami o innych i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę nie musimy się każdemu podobać. Czasami na wykładach mam tak, że ktoś, nie wiem, coś podważa, na przykład, jak mówię. Nie jestem zielonym dolarem, nie muszę się temu komuś podobać. Ten człowiek może mieć opinię zupełnie inną na ten temat, którą ja mam. Jeżeli ma tą opinię i chce ją się podzielić, no to niech powie oczywiście, ale ja nie uważam, że muszę teraz w tym momencie, jeżeli temu człowiekowi coś nie pasuje, że ja teraz muszę mu nadskakiwać, żeby mnie polubił. Nie musi mnie polubić. Nie jest to dla mnie istotne, żeby taki człowiek mnie polubił, albo żadenkolwiek. Nie jest to istotne. Dlatego, bo nie muszę się każdemu podobać. Każdy z nas ma wystarczającą ilość ludzi, którzy nas lubią i którzy nas akceptują. I z nimi się po prostu trzeba dogadywać, a nie z ludźmi, którzy na przykład są przeciw nam w jakiś sposób.